Witam. Bardzo się cieszę, że kurs inwestowania dywidendowego wzbudza tak olbrzymie zainteresowanie. Po ostatnim nagraniu mój kuzyn spytał mnie o ten współczynnik ceny do wartości księgowej reinwestowany. Jeżeli ktoś jest nowy i ogląda to nagranie, to się nie martwcie, powiem, o co chodzi. Chodzi o to, że jeżeli kupiliśmy jakieś akcje i dostajemy z nich dywidendy w kolejnych latach, oczywiście możemy za te dywidendy kupować nowe udziały, na przykład tej samej spółki. I pytanie, jaki jest wpływ ceny, za którą kupujemy w kolejnych latach te dodatkowe akcje, na wynik naszej inwestycji. Od razu tutaj powiem, że mimo że ja Ci tu przedstawiam takie narzędzie, czyli tabelkę w Excelu, w której możesz sobie dokładnie zaplanować przy danych parametrach, przy cenie kupna, przy wartości księgowej akcji, jeżeli wiesz, jakie spółka utrzymuje ROE i payout ratio, to możemy sobie tutaj wyliczyć, jaki odpowiada temu wzrost dywidendy, ale nie należy tego traktować ściśle. Moim celem nie jest, żebyś sobie tu dokładnie wyliczył, jaką dywidendę będziesz miał za 10 lat bez reinwestowania i przy reinwestowaniu tak do dwóch miejsc po przecinku. Moim celem przy tworzeniu tych arkuszy było to, żebyś nabrał takiej intuicji, że jeżeli parametry, po jakich kupujesz akcje, są takie, jakie wprowadzisz, to jakiego średniego wzrostu dywidendy możesz się spodziewać, gdy będziesz reinwestował i gdy nie będziesz reinwestował. I tutaj jest taki parametr właśnie ceny do wartości księgowej przy reinwestowaniu średni. Od razu wiadomo, że w rzeczywistym przypadku ten parametr nie będzie utrzymywany na stałym poziomie, tylko będziesz kupował raz taniej, raz drożej te akcje. No to jest oczywiste. Dlaczego ja to w ogóle tutaj wprowadzam w takim przypadku? Moja idea jest taka, że, i zaraz Ci to pokażę na przykładzie, że jeżeli byśmy ocenili, że dana akcja ma wartość wewnętrzną, której dolna granica to jest powiedzmy, no weźmy sobie powiedzmy 80 dolarów czy tam złotych. W naszej strategii umawiamy się, że najwyższą cenę, jaką możemy płacić za akcję, to jest 1/3 tej wartości wewnętrznej. Więc no jeżeli ktoś nawet nie lubi matematyki, to sobie może tutaj wpisać to 80 i podzielić go przez 3, więc mamy 26. I teraz, żeby dostać najwyższą cenę, za jaką możemy kupować akcję, żebyśmy mieli ten zapas, żeby nasza inwestycja była bezpieczna, to wyliczamy sobie tak, że od tej wartości wewnętrznej tutaj odejmujemy tą 1/3 tej wartości wewnętrznej, no i wychodzi nam tutaj cena 53 dolary. Czyli to jest najwyższa cena, za jaką będziemy, jeżeli się decydujemy, jeżeli oczywiście wszystkie inne warunki są spełnione, to co najwyżej za 53 dolary będziemy kupować akcje. Oczywiście, jeżeli będziemy mieli szczęście i będą spadki na giełdach, to będziemy tak kupować te akcje taniej. To jest oczywiste. Natomiast jeżeli będzie hossa, jeżeli cena giełdowa przekroczy to 53, no to po prostu nie kupujemy, bo do reinwestowania odnoszą się te same zasady fundamentalne co do inwestowania. Reinwestowanie jest tylko naszym takim psychologicznym bardziej zjawiskiem, aczkolwiek bardzo ważnym. Czyli jeżeli cena akcji jest notowana wyżej niż ta 1/3 poniżej wartości wewnętrznej, to jej po prostu nie kupujemy. Możemy za te dywidendy, które otrzymujemy, kupować sobie inne akcje z danego portfela. Więc jak w takim razie ten wskaźnik tutaj wprowadzić, bo ja rzeczywiście dość mało dotychczas o tym powiedziałem, więc bardzo się cieszę, że o to pytacie. Więc wyliczamy sobie teraz coś takiego w kolejnej rubryce, że dzielimy tą maksymalną cenę, za jaką godzimy się kupować akcje, dzielimy ją przez obecną wartość księgową. Tutaj zaznaczam sobie. Ja tu chyba nie dałem, żeby podzielić, więc najpierw wpisuję sobie tą cenę. Daję tutaj znak dzielenia. I teraz zaznaczam tą komórkę, że dzielę właśnie przez tą wartość księgową. Dajemy Enter, czyli tu widać, że przy obecnych warunkach, i możemy założyć, że średnio te warunki będą utrzymane, nie będziemy kupować akcji, jeżeli one będą notowane ze wskaźnikiem ceny do wartości księgowej większych niż tam właśnie 6,86. Więc w takim razie ten wskaźnik do wartości księgowej możemy sobie tu przyjąć 6,86. Jak to trzeba traktować? To nie jest jakaś ścisła prognoza, tylko jeżeli by te akcje były notowane już tak wysoko na tej naszej granicy bezpieczeństwa, to wtedy widzimy, że możemy oczekiwać wzrostu dywidendy po 10 latach na 3,78 z reinwestowaniem, podczas gdy bez reinwestowania było to 3,32. Więc można sobie obliczyć, jaki efekt procentowy daje tutaj reinwestowanie, czyli wziąć równa się, policzymy sobie najpierw różnicę, tyle ile zyskujemy dzięki reinwestowaniu, odejmujemy tą wartość bez reinwestowania, tu sobie możemy dać nawias I dzielimy to przez wartość bez reinwestowania. No i wychodzi na to, że ta dywidenda w tym przypadku jest no prawie 14% wyższa po 10 latach z tego powodu, że reinwestowaliśmy dywidendy. No tu nie jest akurat to jakiś oszałamiający wynik, ale właśnie o to chodzi, żebyś ty widział, że jak masz taką spółkę notowaną już dość mocno powyżej wartości księgowej i przy założeniu, że dalej będziesz ją kupował z takim dużym współczynnikiem, no to wtedy wiesz, że możesz oczekiwać no około 14%. Nie chodzi o to, żebyś przewidywał, że to będzie 14%, ale chodzi o to, żebyś ty jako inwestor nie liczył, że reinwestowanie da ci wtedy 50% wzrostu dywidendy. Natomiast jeżeli z twojego rachunku wyniknie, że górna granica reinwestowania no to jest powiedzmy cena do wartości księgowej 2, no to wtedy tu automatycznie ci ten arkusz kalkulacyjny wylicza, że wtedy ta dywidenda po 10 latach będzie no prawie 50% wyższa od tego, niż gdybyś nie reinwestował. I o to mi właśnie chodzi, że gdy masz jakieś dwie akcje i zawsze trzeba zakładać najgorszy scenariusz, no to oczywiście to nie jest jeszcze najgorszy, bo zaraz powiem, jaki może być najgorszy, ale tutaj jest taki dość pesymistyczny scenariusz, że te akcje no, będą cały czas utrzymywały się no tak 30% poniżej wartości wewnętrznej. No wtedy no w tym przypadku, jeżeli by to oznaczało cenę do wartości księgowej równą 2 średnią, no to mógłbyś oczekiwać 47%. Jeśli tamte około 6-7, no to tu było te 14%. I właśnie ten arkusz kalkulacyjny jest po to, żebyś sobie mógł to zaplanować. I teraz jeżeli się okaże, że będzie jakaś wielka zwała na giełdzie podczas tych 10 lat inwestowania, no to twój wskaźnik ceny do wartości księgowej reinwestowanej będzie wtedy mniejszy, ale to jest taki prezent od giełdy, który ty wtedy dostaniesz i będziesz tylko się cieszył, ale my inwestując nie możemy polegać na tym prezencie. Natomiast może się oczywiście zdarzyć tak, że po pierwszym roku ta cena już rynkowa akcji będzie powiedzmy 10% poniżej wartości wewnętrznej, czyli nie będzie spełniony warunek reinwestowania, więc wtedy po prostu nie reinwestujesz w te akcje, tylko szukasz, czy jakieś inne akcje w Twoim portfelu są notowane te przynajmniej 30% poniżej wartości wewnętrznej. Dlatego też tutaj jest ten wiersz, że ten poziom dywidendy, no musisz być świadomy, jaki on będzie w porównaniu do dywidendy w pierwszym roku. Tu i tak jest wzrost, więc możesz wtedy ocenić, musisz być przygotowany na wszystko w inwestycjach. Więc jeżeli by się okazało, że spółka będzie wysoko notowana, oczywiście nie powyżej wartości wewnętrznej, żebyś ją mógł sprzedać, ale na tyle wysoko, że nie warto jej będzie dokupywać, to wtedy tu wiesz, jaką dostaniesz dywidendę.
Bardziej mi tu chodzi o to, żebyś nabrał intuicji, żebyś sobie tutaj w tych arkuszach kalkulacyjnych, które są tam dostępne w serwisie akademia.pl, żebyś sobie tu powprowadzał różne parametry. No ta wartość księgowa to wszędzie można znaleźć w różnych serwisach giełdowych, jakie spółka utrzymuje ROE, jaki jest poziom wypłaty dywidendy. I mi chodzi o to, żebyś sobie tutaj powprowadzał różne te parametry i zobaczył, jakich wyników można oczekiwać. I to nie do celów przewidywania, tylko żebyś mógł zaplanować sobie inwestycję, a oczywiście na bieżąco, gdy ta inwestycja się dzieje, to my tutaj możesz sobie korygować te parametry. W ten sposób i inwestujesz racjonalnie, mimo że nie musisz przewidywać, żeby inwestować racjonalnie. I tu właśnie gorąco zachęcam Cię, żebyś teraz obejrzał, jeśli jeszcze nie widziałeś, ten kurs inwestowania dywidendowego. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania co do strategii dywidendowych, czy to na polskim rynku, czy zagranicznym, coś w tych filmikach było dla Ciebie niejasne, to proszę Cię, zostaw komentarz pod danym filmikiem i ja chętnie na każdy z tych komentarzy odpowiem, bo zależy mi na tym, żeby rzeczywiście przekazywać tutaj rzetelną wiedzę, więc naprawdę zastanów się, co było dla Ciebie niezrozumiałe i śmiało pytaj. Zachęcam Cię też do podzielenia się tymi filmikami na Facebooku i do zasubskrybowania kanału FizMat. Dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia przyszłych nagrań.